Witaj, z tej strony Robert Czaplejewicz, Prosty Biznes Online. Dzisiejszy temat postu, wpisu, jak, jak wolisz, czy też nagrania, jest to temat dotyczący uruchomienia w ciągu czterdziestu ośmiu godzin lukratywnego biznesu, który przekształci Ci się w pięciocyfrowy tunel sprzedażowy. Ponieważ y, mówimy tutaj o Akademii Marketingu i jej fazie pre-launchu, czyli przed rozpoczęciem właściwym, dlatego też mam dla Ciebie konkretną propozycję. Słuchaj, żeby rozpocząć biznes online czy offline, warto mieć narzędzia, a także wsparcie, dzięki którym osiągniesz sukces. Jedną z pierwszych rzeczy, którą możesz tu uzyskać <clears throat> i uzyskasz, jeżeli zdecydujesz się przyłączyć, jest to landing page, czyli po prostu pomożemy Ci zbudować taką stronę do lądowania, mówiąc po polsku, <clears throat> w której, dzięki której będziesz mieć dużo klientów. Oczywiście rozpoczniemy również generowanie ruchu, jeżeli masz stronę internetową, a jeżeli nie masz, to pomożemy Ci ją założyć. Generowanie ruchu po co Ci jest potrzebne? Ano po to, żebyś na przykład miał dużo klientów, a zatem, żeby Twój biznes rósł, wzrastał, a Ty żebyś miał więcej pieniędzy. Budowanie produktu. Czasami się zdarza tak, że nie masz produktu, który mógłbyś sprzedać, a produkty na rynku będące nie spełniają Twoich oczekiwań, ani oczekiwań Twoich klientów. Tutaj również nauczysz się, jak zbudować taki produkt i na nim zarobisz. <clears throat> Czy słyszałeś kiedyś o lejkach sprzedażowych? Jeżeli nie, to tutaj są proste i zaawansowane lejki, których y, nauczymy Cię, y, które nauczymy Cię budować i pomożemy Ci zbudować, tak żeby jak najwięcej klientów zainteresowało się w ogóle Twoją ofertą, nieważne czy masz produkty czy usługi, ale z drugiej strony, żeby ci klienci pozostawili u Ciebie pieniądze. Oczywiście bardzo ważne jest coś, co się nazywa email marketing, czyli kampanie e-mailowe, bo nawet jeśli masz swoją stronę, do której sprowadzisz klientów, oni przyjdą, nawet zapiszą się na Twoją listę mailingową, to warto, żeby otrzymywali taką wartość, dzięki której zdecydują się na zakup Twojego produktu, usługi, a jeżeli nie oferujesz niczego z tych rzeczy, to będą chcieli na przykład podjąć z Tobą współpracę. Oczywiście ważne jest również, żeby Twój biznes był wyskalowany i optymalizowany, bo co za tym idzie, również będą dzięki temu generowane zyski. Oczywiście Akademia Marketingu jest w fazie pre-launchu, są w niej pewne produkty, ale produkty będą dodatkowo dokładane. Każdy będzie mniej więcej o wartości około dwieście złotych miesięcznie.
Jeżeli chodzi o to, co jeszcze oferuje Akademia Marketingu, to będziemy pokazywać Ci, jak wykorzystać sztuczną inteligencję. Być może coś na ten temat słyszałeś, a być może nie. Ważne, że ona może ułatwić Ci Twoją pracę do tego stopnia, że pewne koszty, które się generują, nie będą już nigdy więcej generowane, a Ty dzięki temu będziesz mieć więcej pieniędzy dla siebie, czy dla swojej rodziny, czy jak wolisz, żeby zapłacić, dać podwyżkę swoim pracownikom. Także sztuczna inteligencja, witaj. Oczywiście oprócz tego, przystępując do Akademii Marketingu, otrzymasz produkty oczywiście elektroniczne, ale dostęp do społeczności zamkniętej, w której będziesz mógł uzyskać poradę, a i być może stać się konsultantem, doradcą dla innych ludzi i inni ludzie skorzystają z Twojej właśnie wiedzy i doświadczenia. Zamknięta społeczność jest dlatego, że będzie ona zrzeszona wokół Akademii, tak żeby na zewnątrz Twoje pomysły nie były wykorzystywane przez konkurencję. I o to chodzi. Wartość całego pakietu, warto, żebyś zwrócił uwagę na to, wartość całego pakietu to jest około pięć tysięcy złotych. Dzisiaj masz go w promocyjnej cenie i teraz chciałem jeszcze powiedzieć, że ta cena jest do czternastego maja. Później będzie systematycznie rosła, no dlatego, że systematycznie Akademia będzie się rozwijała. W związku z czym wiadomo, że wartość produktów będzie rosła, a więc no, przystąpienie do tej zamkniętej społeczności i skorzystanie z materiałów szkoleniowych, a także konsultacji jest, no, jak nie wiesz lub wiesz, w wielu wypadkach jest płatne. Tutaj masz na to atrakcyjną cenę. Oczywiście, <coughs> sorry, nie, nie wiem, czy słyszałeś o YouTubie. Na pewno tak, to taki kanał wideo, ogólnie rzecz biorąc. Wiele osób nie ma go. Nie umie na nim działać. Mało tego, jak go ma, to i tak na tym nic nie zarabia. Tutaj nauczysz się YouTube Pro. Zobaczysz, w jaki sposób można w prosty sposób, prosty kanał mieć, mały, mały kanał, a już y, oferować ludziom współpracę, produkty czy swoje usługi. No i wreszcie takie coś jak pokolenie Z. Bardzo trudne, wymagające, z którym trzeba dzisiaj się umieć dogadać. Zwłaszcza, y, że tam są duże pieniądze. Zwłaszcza, że właśnie wśród nich mogą być twoi najlepsi współpracownicy, partnerzy, klienci. No i oczywiście będą y, na bieżąco uaktywniane materiały, szkolenia, kursy i spotkania będą co jakiś czas. I jeszcze raz powtórzę, ta zamknięta grupa, na której będziesz mógł sobie czy też mogła z niej skorzystać, podzielić się, zadawać pytania, uzyskiwać odpowiedzi. Także jest to bogaty pakiet, który jest w ramach Akademii E-Marketingu. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie jako Robert Czaplejewicz, Prosty Biznes Online, do kliknięcia w link i do zapoznania się z całością. To jest po prostu opis. Czy on jest długi, czy krótki, trudno mi to ocenić, bo nie wiem, jaki Cię interesuje. Natomiast yy, no, będzie się rozwijał. Także dobra yy, wiadomość jest taka, że jeśli dzisiaj przeczytasz, dzisiaj dołączysz, to jutro może być już poszerzony o kolejne yy, materiały. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.